Co to znaczy? Przede wszystkim odwróciłbym pytanie, co to znaczy, że jakaś religia jest religią księgi? Religią księgi nazywamy na przykład islam. I tu na tym przykładzie będzie nam łatwo wytłumaczyć to pojęcie. Muzułmanie Księgą Świętą nazywają Koran. Wierzą, że Koran został w całości zesłany przez Allaha, został podyktowany Mahometowi. Dlatego nie ma możliwości jakiejkolwiek zmiany czy interpretacji, ponieważ to Koran jako fizyczny tekst jest konkretnym Bożym darem, który człowiek otrzymał do realizacji zbawienia, do realizacji swojego szczęścia. Natomiast w przypadku chrześcijan mamy Świętą Księgę, którą jest Pismo Święte i to nie ulega wątpliwości. Otaczamy jako chrześcijanie Księgę Pisma Świętego wielkim szacunkiem, co widać na przykład w katolickiej czy e, innej chrześcijańskiej liturgii. Natomiast e, sama księga dla nas jest tylko e, listem, jest przekazicielem pewnej nauki, którą przyniósł nam Jezus. Dla nas e, chrześcijaństwo jest religią nie księgi, ale słowa. Księga zawiera tekst, to są wyrazy. Natomiast słowo się mówi, słowo jest żywe. I religia chrześcijańska jest religią żywego słowa wcielonego w Jezusie Chrystusie. Otaczamy szacunkiem Księgę Pisma Świętego, natomiast Pismo Święte dla nas nie jest księgą objawioną, natomiast jest księgą natchnioną. Spisali ją ludzie w przeciągu wielu, wielu wieków, bo tworzyła się ona bardzo długo, pod natchnieniem Ducha Świętego. Duch Święty nie dyktował ym, autorom biblijnym tekstu. Oni tworzyli zgodnie ze swoimi talentami, zgodnie ze swoją naturą, zgodnie ze swoim charakterem, a Bóg posłużył się tym tekstem, by przekazać nam dobrą nowinę o zbawieniu. Jesteśmy religią słowa, żywego słowa, które wciela się w Jezusie Chrystusie. Mówimy, że nasza wiara opiera się na Piśmie Świętym i na tradycji. Pismo Święte jako Słowo Boże to dla nas oczywiste jest, tak jak powiedziałem wcześniej, przekazicielem, jest listem, jest treścią orędzia Jezusa Chrystusa. Stary Testament przygotowywał nas na przyjście Mesjasza. W Ewangelii widzimy Chrystusa, który naucza swoim życiem, przykładem, pokazuje konkretnie naukę, do której jesteśmy zaproszeni.
I w dalszej części Nowego Testamentu mamy już życie pierwszego Kościoła, czyli realizację tego Bożego zaproszenia w życiu konkretnych ludzi. A to jest Słowo Boże, to jest Pismo Święte, z którego czerpiemy. Natomiast dotykamy jeszcze kwestii tradycji. Jest to tradycja przez wielkie T. Nie chodzi tu o tradycję w rozumieniu na przykład święcenia jajek na Wielkanoc, ale jest to tradycja przez wielkie T, czyli przekaz od czasów apostolskich, pewne prawdy przekazywane już od apostołów, przekazywane z pokolenia na pokolenie w nauczaniu, e, moglibyśmy powiedzieć tak prościej, w homiliach, w pismach, które zostają przyjęte jako pewniki e, do lepszego rozumienia orędzia zawartego w Piśmie Świętym. Tradycja nigdy nie będzie kłócić się z Pismem Świętym. Tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć tak najprościej, że wiara nasza opiera się na dogmatach, czyli na pewnych prawdach, które zostają stwierdzone i które są niezmienne. Czym są dogmaty? No spójrzmy na credo, na wierze w jednego Boga. Tak naprawdę w tej modlitwie mamy po kolei poukładane dogmaty, w które wierzymy jako katolicy. I właśnie są pewne dogmaty, które wynikają jasno z Pisma Świętego, na przykład zmartwychwstanie Chrystusa. Natomiast są takie dogmaty, które są przekazane przez wiarę ludu. Od tysięcy lat ludzie wierzą w jakiś konkretny sposób. Na przykład we wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Tej prawdy nie znajdziemy w Piśmie Świętym. Natomiast przez setki lat ludzie wierzą w ten sposób. Jest to dla nich oczywiste. Kultywuje się tą prawdę w Kościele i w końcu została ona ogłoszona, e, moglibyśmy powiedzieć tak autorytatywnie przez Kościół, jako podana do wierzenia dla wszystkich i nie, nie ulegająca żadnej wątpliwości. E, także wiara nasza opiera się na Piśmie Świętym i na tradycji przez wielkie T, czyli na przekazie apostolskim, który trwa aż do dnia dzisiejszego. Urząd Nauczycielski Kościoła to jest misja przekazywania nauki Bożej, e, która została przez Chrystusa powierzona Piotrowi i apostołom. I dla nas dzisiaj realizuje się ona w nauce głoszonej przez kolegium biskupów w łączności z papieżem albo przez jednego biskupa w łączności z papieżem. To jest bardzo ważne słowo. Łączność z papieżem, łączność z następcą świętego Piotra. Nauka głoszona kolegialnie, podawana do wierzenia wiernym, to jest właśnie nauka Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, inaczej Magisterium Kościoła. My na co dzień korzystamy z tej nauki, czasami możemy sobie nawet nie zdawać z tego sprawy, ale nauczanie biskupów w łączności z papieżem nazywamy właśnie nauką Magisterium Kościoła, czy nauką tego nauczycielskiego urzędu Kościoła.